Dobra, musimy ten pomóc psinie, bo tu skomle, kurde, jęczy. Bo ja mu pomożemy, to ten pies po prostu nam później pomoże, więc e, zajebiście. Dobra, gdzie on jest tutaj? Luke. Gdzie on tu dokładnie jest? Tutaj jest. Dobra, siema, pomagamy. Proszę bardzo. O. Makieta, taka, taka byle jaka, ale to się na to, na to się ogólnie, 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 na to to się nie zwracało jakoś uwagi, nie? Jak się grało, tam się w dupie to ma, miało ogólnie, ale dobra, trzeba to rozpierdzielić. A coś tu mamy? Jakieś pułapki? Bo tu są pułapki. O. O, o, o. No chodź tu. Dobra, łatwo jakoś. Dobra, walić, kurczę. Tu będzie trzeba szybciutko przycisk klikać. Nie lubię takich quick eventów, nie? Właśnie w tamtych czasach to często się coś takiego robiło, nie? O. Gdzie to jest? A, w dupę. Kurde, za blisko. Znaczy za daleko. Teraz przygotujmy się, że będę, że będę się w cholerę męczył z tym gównem. O, laleczka voodoo? Czy mi się wydaje? O, teściowe ktoś przybił. Sikierą, nie, widłami chyba. No, widłami. Teściowe. Teściową przybili. A jetta. Twoja stara. O yeah. Prawidłowo. No chodźcie, no chodź tu. Dobra, leżeć, kurna. Leżeć i zdychać, śmiecie rude. O. A ty. Ty, a mogę ich zabić? Nie. Dobra, bo oni ten. Kamień teraz tu stoczą. A ja będę... Nie, ja właśnie mam problemy w takich quick eventach, na przykład... A nie, to jeszcze tu? Nie. O kurda, ale się przyczaił. Nie, to jeszcze nie tu chyba.
Dobra, padają na trzy hity. To super. Dobrze, coś tu mamy? Nie. Dobra, co my tu? Dobra, uleczmy się. Uleczmy się, kochani. Dobra, wchodzimy. Hunigan dzwoni.
Leon, how you holding up?
Bad question, Hunnigan.
Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful.
I'll take a look at it, thanks.
Aha. Hmm. Tyle tu mi nie potrzeba, ale... To nie tu był kamień. To chyba coś musiałem pokręcić. Dobra, możemy sobie to przybliżyć. O, powiesili tego policjanta. Ja pierdzielę, dobra. Zanim sobie pójdę, to ja pójdę sobie tędy, pójdziemy. Tam będzie babka, którą można sprzedać jej kopa w dupę. I tu znajdziemy swoją pierwszą fajną broń, bo tu będzie ogólnie shotgun. Więc ogólnie to nie musimy tu walczyć, wam powiem. O kurda, nie udało się. O, ich tu trochę będzie. Jeszcze gościu, jeszcze tu gościu z piłą mechaniczną przyjdzie. Co jest kurna dla mnie? No właśnie. Już? No nie pierdziel. Już kurna jest tu. Już go słychać? O, tam coś jest. Dobra, gdzie, gdzieś to... Gdzieś... A, kurna. Źle wchodzę, ty. O, krówka. O kurna. O, ale dostał kopa w pipę. Dobra, kurna, Leon. Co żeś... Co ty robisz, kurna? Leon. Dobra, Leon. Bo zdychasz, kurna. Bierz narkotyki. Narkotyki, stykiriki. Twoja stara śmierdzi. Dobra, trzeba ten. O, zabarykadować się. Dobra. To był tu shotgun? Tak, tu był shotgun. Nie! O nie! Źle, kurna. Źle poszedłem. Ja pierdzielę. Kurna mać. Serio? Serio, kurna?
O, prawidłowo. Shotgun. A nie, to czemu tak pomyliłem? Że sz-, o kurna. To nie tu miało być.
Who are these people?
O kurczę, co to za ludzie?
What are they planning?
Ojeny. Oto imprezę mamy.
Chainsaw.
No. Trochę popierdzieliłem wam powiem. Cholera.
Son of a...
Co jest do jasnej cholery? Dobra, musimy ten sobie jakoś poradzić. Dobra, trzeba se amunicję wziąć. Zaraz będziemy mieli shotguna, to też inaczej będzie. Więc... Kurde, idź. O kurna. Dobra, jest, dawaj to. Yy. Kur... Właśnie nigdy nie lubiłem tych gości z tymi piłami, nie? Naprawdę to jest w ogóle jakieś nieporozumienie. Kurna mać. Zeskocz, kurna. Dobra. Ogólnie nie trzeba z nimi walczyć. Wystarczy, że będziemy uciekać po prostu. Ogólnie. Nie ma sensu na tracenie, kurna. Kurna, na tracenie po prostu amunicji, tak? Ale... Ale zawsze możemy... Kurna, nie tu, kochany. Uzbrojony w piłę mechaniczną. Kurna, idź, debilu rudy. Bez talencie, czubek na ręcie. Dobra, ładuj to. O kurna. O cholera. Puszczaj mnie, gnoju, głupi. Rudy, rudy fiucia. O jest, udało się. O, widzicie, warto było po prostu go pokonać, bo wtedy dostaliśmy dużo złota, więc warto było to zrobić. Ale mam wrażenie, że, że to poziom jest po prostu niższy. Bo pamiętam, że ciężko było go jakoś ubić. Może dlatego, że shotguna zdobyłem, nie? Dobra, wejdźmy może tutaj na górę.
No. Będzie łatwiej. O!
Oh.
Do kościoła nam mszę, kurde, wypierdzielać. O, wzywają ich.
Irnos.
Mm. Hmm.
Lord Saddler.
Aha, Lord wzywa, kurna. Dupa blada.
Where's everyone going? Bingo?
Resident Evil. Yeah. Kurna, bym chciał w tego remake'a. Ale trzysta pięćdziesiąt? Wiem, że optymalizacja jest spierdzielona. Ja jestem ciekawy, dlaczego to tak wyszło, ale... Dlaczego spaprali to? Wiecie, ja tam wam powiem szczerze, to nie narzekam na takie rzeczy, ale... No wiecie, no ale jak kupujecie grę za... za trzysta pięćdziesiąt, to oczekujecie po prostu, że ta gra akurat no będzie dobrze chodzić, nie? Bez problemu, nie? Ale niestety żyjemy teraz w takich czasach, gdzie po prostu twórcy srają na optymalizację, chociaż po Capcom spodziewałem się czegoś więcej, bo wydali takie fajne remake'i, dwójkę, trójkę, to spodziewałem się po prostu czegoś takiego, no, to jedynak na fifth top, nie? Że wszystko będzie kurna cacy. Tak, a wyszło jak wyszło, kurna. Po prostu, no. Tak. Dobra, dawaj mi żółtą marychę. Będę degustował ją. Dobra, chyba wszędzie byłem, co? O, tam nie byłem. Dobrze, dobrze, bo bym to ominął. Bo bym to ominął. Dobra, jak tam wejść? Um, coś mamy? Nie. To pewnie tędy trzeba wejść. Mm-hmm. O, jak tam wejść? A, tu. Dobra, podniesiemy to. Zna znajdźkę. Bo to możemy sprzedawać ogólnie, nie? I potem kasę zarabiamy, tak? To będzie warto po prostu e, wszystko znajdować, nie? I tyle, nie? Żeby, wiecie, no, kupywać jakieś fajne sprzęty albo coś, nie? Więc warto sobie tutaj... Aha, tu nic nie ma. Tu też nie.
Tu jest chatka kolejna pusta. A nie, jest nie pusta. Co my tu mamy? O. O, ktoś mi fotki robił. Seksowne. No to ci kurna. Mają aparaty nawet. Dobra, wchodzimy tu. Odcinki jak to odcinki. Zawsze będą krótkie, krótkie. O, tu będziemy mieli te znaczki. Będę się starał ogólnie to robić, chociaż nigdy jakoś specjalnie tego nie szukałem. Więc na pewno będę to robił, nie? Dobra, nic nie ma. Zapiszmy. Dajmy tak, lepiej będę robił po kolei, żeby nie było lipy. Successful, yeah.